Dobrze panowie, to kilka słów o trasie. Jak było dzisiaj? Komentarze.
No. No ciężko, ciężko.
Okej. <laughs>
Było. 2 godziny później. Nie, no fajnie jest to co. Trochę pada, trochę wieje, ale trasy okej. Śniegu dużo. Z Martinem dzisiaj mieliśmy tak rozruch krócej, ale intensywniej, tak?
Tak jest.
No.
Właśnie takie tempo.
Martin pierwszy raz na nartach był, czy nie?
Gdzie pierwszy?
Po 5 latach chyba.
Aha.
Tego się zapomina.
I tak naprawdę <laughs> jakby od nowa wszystko.
To jak z seksem.
Ale bardzo fajnie mówię, jak Piotr powiedział, szybki trening. Taka godzinka szybka, a wszystko okej.
Szybka godzinka, dobra?
<laughs> Szybka godzinka.
Dziękuję.
<laughs>
Szybkie 7 kilometrów.
Martynę Galewicz pokonałem dzisiaj.
Którą serdecznie pozdrawiamy.
Serdecznie.
Falubaza.
Zapraszamy do Jakuszyc.
Mamy jeszcze trening kolejny, prawda? Po obiedzie.
Tak jest, dzisiaj kartingi.
No.
Dzisiaj?
Tak jest.
Tak?
No.
Okej.
FalubazTV wspiera firma Marvis, producent myjek warsztatowych.
Cześć, nazywam się Piotr Protasiewicz. Mam tu od Was 12 pytań. Postaram się zadowolić wszystkich i odpowiedzieć na tyle, ile potrafię. Pytanie numer 6 od Moniki. Czy pomysł wskoczenia do sektora kibiców na trybunie K podczas meczu ze Spartą Wrocław był spontaniczny, czy planowałeś to wcześniej? Nie, no to jest spontan, takich rzeczy się nie planuje, tym bardziej po tym w trakcie sezonu. A to był taki trochę mecz na przełamanie. Nie wiodło mi się najlepiej, także trudno było przewidywać, że stanę się tym zawodnikiem, który tych punktów przywiezie dużo. Ale to był spontan taki po prostu, tak to wyszło. Ale myślę, że nie wyszło źle. <clears throat> Pytanie od Kasi. Czy masz już zaplanowane pierwsze treningi na torze żużlowym? Na razie jeszcze nie, jeszcze jest troszkę za szybko. Mam jakby rękę na pulsie z teamem po przyjeździe z kartingów z Włoch pod koniec przełom lutego, początek marca. Jeśli pogoda będzie kiepska, to po prostu będziemy się zastanawiać i wybierać opcje gdzieś tam do potrenowania. Inaczej, no chciałbym w granicach 8, 9, no 9, 10 marca już jeździć.
Sponsorem filmu jest Centrum Kamienia Franco. Spieki kwarcowe i kamienie naturalne.
Dobra, Martin V1, Martin S2, MJ
MJJ.
trójka i Ten czwórki kto?
Number 3. Number 4.
Dobrze napisałem?
Mazda, tak.
Mats.
Dobra, czwórka.
Okej.
Bardzo tworzona kamieniarka.
Różowy Panter.
Ty, Tomek, ja myślałem zdjąć kominiarkę, ale tobie całkiem do twarzy.
Jak zdać kominiarkę? A w czym będziemy dzisiaj do banku pojedziemy na zakupy?
Bankiem skok?
Do bankomatu.
Ja myślę, że banki o tej porze mogą być pozamykane, więc kominiarka będzie nieodzownym elementem naszej wizyty.
A jakie nasze czasy dzisiaj?
I nie wiadomo, czy jeszcze w kasku nie pojedzie.
A ty znowu jedziesz? Ty załapałeś się do finału?
Ja w finale jestem oldboyów.
Yeah.
Miejsce trzecie Norbi z czasem 14,9. Miejsce drugie Martin V. Z czasem 14,74. O, to jest o tyle ważne, bo to są setne sekundy zadecydowały. I miejsce pierwsze. Zwycięzca stawia. And the winner is Martin S. 14,7, ale słuchajcie, różnica 0,4, 0, nie, 4 setne, 0,04.
400, 400, tylko 400 różnicy.
To jest długość kartinga.
Cześć, dzień dobry. Jeszcze raz. Drugi dzień w Norweskiej Dolinie. Dzisiaj troszeczkę nam pogoda spłatała figla. Mieliśmy plany jeździć na nartach, na zjazdówkach. To się nie udało. Pojechaliśmy na biegówki. To oczywiście nam się udało zrobić. Byliśmy też w Jeleniej Górze na kartingach. To jest element troszeczkę już taki, słuchajcie, wejścia w to, że możemy mówić o rywalizacji, czyli o tym, co nas będzie interesowało za chwilę, za moment, za parę dni, w marcu, w kwietniu, czyli Speedway. Jutro następne wyzwania, mamy plan, będziemy to chcieli zrealizować i będziemy się starali, żeby to nam wyszło.
FalubazTV wspiera firma Marvis, producent myjek warsztatowych. Sponsorem filmu jest Centrum Kamienia Franco. Spieki kwarcowe i kamienie naturalne. Wideorejestratory 24.pl. Tylko sprawdzone kamery samochodowe, sportowe, akcesoria.